Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina siódma wieczorem szóstego kwietnia i w radiowych tajemnicach świata ze stacji W P N A czternaście dziewięćdziesiąt A M w Chicago kłania się Państwu pięknie Barbara Choroszy. Dzisiaj pozostaniemy sobie w słowach przekazów z archiwalnych y, zapisów, przekazów otrzymywanych od pani Lucyny Łobos, czy od duchowego opiekuna ziemi przez łączniczkę panią Lucynę Łobos-Braun na czas wielkiej przemiany na ziemi i przede wszystkim misji ratowania ziemi i ludzi. Numer do studia siedem zero osiem pięć dwa cztery dziewięć siedem sześć dwa, numer do biura programu siedem siedem trzy sześć dwadzieścia pięć czternaście zero dziewięć i mój adres elektroniczny barbara choroszy at yahoo kropka com. Przypominam Państwu, że naszej stacji można słuchać również w sieci elektronicznej pod adresem w w w kropka w p n a czternaście dziewięćdziesiąt a m kropka com oraz w dowolnym czasie, w dowolnym miejscu w zapisie archiwalnym audycji na witrynie radiowej, jak również, a może przede wszystkim w w w kropka mission pharaoh kropka com, czyli misja faraon kropka com, także lucyna łobos braun kropka p l albo w języku angielskim końcówka jest kropka com, jak również giza map kropka p l. Szanowni Państwo, numer do Biura Fundacji Wspierania Badań Archeologicznych do pani Marii Michałek jest siedem siedem trzy czterysta szesnaście trzydzieści trzy zero dziewięć i e-mail do pani Marii jest m michalek sześćdziesiąt sześć at yahoo kropka com. Osoby, które pragnęłyby jeszcze wesprzeć misję ratowania Ziemi, znajdziecie Państwo wszelkie informacje na naszej stronie internetowej w w w kropka mission pharaoh kropka com. Można również zadzwonić do biura programu. Jeśli ktoś z Państwa nie ma dostępu do internetu, jest tam zarówno możliwość wysłania drogą pocztową swojej donacji, swój czek albo money order można zrobić, można wysłać również swoją donację przez system PayPal, kartą kredytową. Wszystkie dostępne możliwości są otwarte. Można również złożyć donację. Jest skarbonka na co dzień wystawiona w miejscu, w którym znajdują się również w Chicago materiały promocyjne misji, czyli w sklepie Nature Beginnings, który Państwu polecam każdego dnia.
przy Lawrence i Austin pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści pięć West Lawrence. Teraz nie będziemy tracić czasu, powrócimy za chwilę do kolejnych słów przekazu. Kontynuować będziemy sobie te fragmenty, które mają znaczenie, jeśli chodzi o misję ratowania Ziemi. Dodatkowe informacje, które, jak zauważyliście Państwo, również nie są pominięte przy tym przypominaniu, myślę, że też odpowiadają na pytania Państwa dociekających sensu tego obecnego czasu. Do czego to wszystko prowadzi, czyją to zasługą jest, co obecnie dzieje się na Ziemi, a przede wszystkim do czego to wszystko zmierza. siedem zero osiem pięć dwa cztery dziewięć siedem sześć dwa, a numer bezpośrednio do mnie jest siedem siedem trzy sześć dwa pięć czternaście zero dziewięć. Pani Lucyna Łobos zaprasza do Centrum Masażu przy pięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt pięć North Milwaukee na masaże oraz terapie lecznicze, głęboki masaż limfatyczny, masaż sportowy oraz terapię czaszkowo-krzyżową. Szczególnie poleca obecnie terapie przeciwbólowe. Również możecie Państwo skorzystać z prywatnej sesji channelingu z panią Lucyną Łobos w sprawach bardzo osobistych, ale nie tylko. Proszę dzwonić bezpośrednio do pani Lucyny pod ten oto numer telefonu siedem siedem trzy dziewięć pięć trzy sześćdziesiąt sześćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt sześćdziesiąt. Przechodzimy sobie dalej do słów przekazów otrzymanych przez łączniczkę panią Lucynę Łobos-Brown od duchowego opiekuna Ziemi. Poruszamy się ciągle w roku dwa tysiące trzecim. Pytania zadawane pośrednio od Patryka Geryla w czasie sesji channelingu z Lucyną Łobos. Pytania do Samuela ENKI. Czy odkopanie labiryntu lub jego części jest równie ważne jak odkopanie mumii Chufu, Cheopsa? Odpowiedź: mniej ważne. Jeśli tak mógłbym to określić. Jest ważne dla was, dla waszej historii, gdyż odkopanie choćby części labiryntu da ludziom, czyli inaczej naukowcom, to coś, z czego oni dzisiaj kpią, uważając, że nie było żadnej Atlantydy i wielu innych rzeczy też nie było.
Otóż tutaj się otworzy naukowcom oczy i udowodni, że nie mają racji. A cywilizacja ludzka sięga wiele, wiele tysięcy lat wstecz. Kolejne pytanie, jaką rolę odgrywa Patryk Geryl, w czym może pomóc w misji ratowania Ziemi? Samuel Enki. Jak już wiesz, wszystkie drogi prowadzą do jednego celu. I jak już też wiesz i mówiliśmy, nie jesteście jedynymi. Wielu zostało wybranych i było wybieranych. Patryk ma służyć swoją wiedzą. Wiedzę na temat piramidy i tego, co ma się wydarzyć i tego, do czego służy piramida. Jego wiedza była nikła, gdyż on był cały czas zajęty labiryntem. Otóż Patryk jak gdyby zapoczątkuje też swoim upartym charakterem tego, co się nazywa otwarcie bramy, gdyż iż Patryk będzie zaintrygowany tym wszystkim i tym trójkątem, który powstał. Trójkąt to znaczy to, co jest nakreślone wokół piramidy. Piramida, sfinks i labirynt. Słucham. Czy Patryk ma szansę zacząć odkopywać labirynt? Odpowiedź. Ma takie same problemy, jak wy posiadacie. I my też. Wy posiadacie wiedzę, którą my przekazujemy, ale nie posiadacie złota. Ludzie, którzy mogliby ułatwić pracę, czekają na złoto, uważając, że złotem wszystko można załatwić. Wam wszystkim, których my wybieraliśmy, zależy na tym, aby ratować ziemię, ratować ludzi, a innym, którzy mogliby pomóc, zależy na tym, żeby mieć złoto. Dostaną to złoto. Słucham. Kolejne pytanie. Czy to jest prawda, jak uważa i przekonany jest Patryk Geryl, że w roku dwa tysiące dwunastym nastąpi globalna katastrofa, odwrócenie biegunów i że nic nie jest w stanie tego zmienić, ze względu na to, na taki sam układ planet, jaki był w czasie, kiedy zginęła Atlantyda? Wystarczy. To, co mówi Patryk, mówi, nie jest do końca prawdą. Istotą sprawy jest tak. Rzeczywiście ludzie nie mają najmniejszego wpływu na to, co może się wydarzyć. Istotnie tutaj Patryk ma rację. Jeśli istotnie nie wydarzy się coś znaczącego, czyli nasza ingerencja, nasza energia, zacznie mocniej oddziaływać na planetę Ziemia i posłużymy się też siłami przyrody. Planeta Ziemia nie może wypaść z tego kursu, w jakim się znajduje. Tu musi pozostać. To, co możemy zrobić, to tylko oczyścić radykalnie Ziemię.
Czy to wydarzy się w roku dwa tysiące dwunastym? Sprawa dyskusyjna. A to dlatego, że rozmachu nabiera misja Faraon. To będzie rzeczywiście wydarzenie na skalę globalną, co się może wydarzyć w roku dwunastym, jeżeli Faraon nie ujrzy słońca, czyli światła. Nie będzie kataklizmu globalnego, ale kataklizmy będą. I tutaj mogę uspokoić was i Patryka. Działajcie. Działajcie tak, jak was prowadzimy, a oczyszczanie będzie zupełnie inaczej przebiegać. Jeśli upór ludzki będzie tak ogromny, no cóż. Pytanie kolejne. Czy energia Patryka i jego wiedza mogą pomóc nam w rozszyfrowaniu tablic, które znajdują się w grobowcu Cheopsa? Odpowiedź. Są pisane zrozumiałym językiem. Oczywiście może pomóc, gdyż zna staroegipski, ale każdy, kto jest szkolony w tym kierunku i zna język staroegipski, może odczytać tablicę. Informacje odnośnie ludzkości i świata, tak jak wspominałem z dokładnym opisem, znajdują się w piramidzie w jeziorze Morrisa. Nie jestem tutaj złośliwy. Istotnie znajduje się tam wejście i możecie tam wejść łatwiej, aniżeli do grobowca faraona. Jeszcze dodam, kiedy oczyszczanie będzie w sposób drastyczny, to powtarzam, na nic nikomu nie zda się złoto. Wszystkich będziemy traktować jednakowo. I tych, co złoto posiadają, i tych, którzy tego złota nie mają. Wybierzemy tylko do życia tych, którzy posiadają znak. Inni będą opuszczać ziemię. Słucham. Kolejne pytanie, jak wyglądały kontakty z Orionem przed zamknięciem kanału, czyli przed przyjściem energii Jezusa na ziemię? Mądre pytanie. Kontakty przed przyjściem wielkiego wodza, inaczej księcia pokoju, były i to dosyć regularne. Nie wysyłali wtedy ludzie w kosmos rakiet, bo ich nie posiadali. Ale odwrotnie. Istoty, powiedzmy, z zaświata przybywały na ziemię, żeby uwiarygodnić to, co powiem, odwołuję ciebie do księgi Ezechiela w Starym Testamencie, który miał bezpośredni kontakt z istotami z Oriona. Wtedy ludzie byli bardziej otwarci, prości. Takie istoty uważali za aniołów, którzy przybywali z nieba na ziemię i przekazywali ludziom informacje. W różnych zakątkach świata takie kontakty były czymś normalnym, regularnym.
Z chwilą, kiedy przyszedł na ziemię Jezus, w tę noc właśnie kanał został zamknięty. Słucham. Czy ludzie widzieli posłańców z Oriona, czy były to wiadomości mentalne, telepatyczne? Odpowiedź. Widzieli, tak jak powiedziałem. Istoty te przyodziewały się albo w postacie anielskie, albo też w swoich odzieniach kosmicznych były. Ludzie ich uważali za aniołów, trochę dziwacznie ubranych. Słucham. Kolejne pytanie. Wspominałeś, Samuelu, o istnieniu cywilizacji Syriusza B. Czy istotnie Syriusz A istnieje Syriusz A albo Syriusz jako odrębna cywilizacja? Tak, istnieją te planety, Syriusz A i Syriusz. Ale życie fizyczne znajduje się tylko na Syriuszu B. Pytanie, czy rzeczywiście zmiana pola magnetycznego i biegunów Ziemi była przyczyną zagłady Atlantydy? Odpowiedź. Jak już wiesz z nauki astrologii, astronomii, cały czas na planecie kontynenty się przemieszczają. Atlantyda, jak już sama nazwa mówi, znajdowała się na Oceanie Atlantyckim i była połączona z Ameryką i innymi lądami. Samo centrum Atlantydy było usytuowane na górach wulkanicznych i to czynnych. Istotnie, Atlantyda zginęła od wybuchu wulkanu, czyli pochłonęła ją woda. A czy z przyczyn tych wulkanów była zmiana pola magnetycznego i biegunów Ziemi? Odpowiedź: częściowo tak, gdyż płyty tektoniczne znajdujące się wewnątrz Ziemi ulegały przesunięciu, co za tym idzie, cały obszar Ziemi też musiał ulec zmianie. Słucham. Yy, kolejne pytanie, czy Atlantydzi czerpali również wiedzę i technikę od was? Samuel, wtedy jeszcze z Syriusza też. Z którego Syriusza? Z Syriusza B. Wtedy byli doskonali, przecież przy wysiedlaniu istot ludzkich z Atlantydy, kiedy już było wiadomo, kiedy nastąpi zagłada, czyli oderwanie się od lądu i zatopienie, trzeba było szybko dokonać ewakuacji istot ludzkich. I pomagali też ci z Syriusza B. Z Syriusza istoty ludzkie pomagali w przesiedleniu istot ludzkich, którzy zamieszkiwali planetę pomiędzy Jowiszem a Marsem.
Pozostajemy sobie jeszcze w przekazach z roku dwa tysiące trzeciego i oto kilka kolejnych pytań. Witaj, Samuelu. W książce Rozmowy z Bogiem Neila Welsha podane jest, że człowiek ma być stwórcą na wzór Boga. Akcent położony jest na tworzenie i boski pierwiastek w człowieku. Czy mógłbyś się do tego odnieść? Samuel, oczywiście. Zamierzeniem Boga, czyli właściciela ziemi, waszego Boga, było takie. Istoty miały być na wzór i podobieństwo boskie, czyli doskonałe, a planeta Ziemia planetą rajską. Planetą, która miała być wzorem dla innych istot zamieszkujących we wszechświecie. Takie było zamierzenie boskie do momentu, kiedy to z przesiedlenia istoty ludzkie znalazły się na Ziemi i inaczej mówiąc, zaczęły do dobrego ciasta wprowadzać zakwas. Słucham. Pytanie. Czy kiedy widzę osobę cierpiącą, zawsze mam jej spieszyć z pomocą? Odpowiedź. Czasami ta osoba nie chce twojej pomocy, czy od nikogo innego. Po prostu chce cierpieć. Jej w tym cierpieniu jest dobrze, dlatego jeśli ta osoba sama nie wyciągnie ręki i nie poprosi o pomoc, nie jesteś w stanie jej pomóc. Możesz tylko zasiać ziarenko i po prostu zostawić, poczekać. Jeśli ziarenko natrafi na dobry grunt i zacznie kiełkować, wtedy osoba cierpiąca sama się do ciebie zgłosi. Słucham. Mam pytanie, co powinno być najważniejsze w życiu człowieka? Samuel. Uczynki. Dobre uczynki wobec drugiego człowieka. Co siejesz, to zbierasz. I to jest święte prawo kosmosu. Słucham. A jak w obecnym czasie powinniśmy traktować Apokalipsę według świętego Jana? Jak powinniście traktować? Całkiem poważnie. To nie są wymysły chorego psychicznie proroka. Ten prorok spisywał pod natchnieniem i ręka jego była prowadzona. Może nie są zrozumiałe te słowa, ale słowa są te prawdziwe. Apokalipsa jest już zapowiedzią wyroku. Słucham ciebie dalej. A jakie znaczenie jest symbolu baranka? Odpowiedź. Baranek. Symbol oddania. Wielki wódz, książę pokoju, powiedział te słowa, kiedy już był oświecony i miał podaną datę, kiedy umrze.
Kładę swe ciało na rzeź jak baranek. I też tak posłusznie szedł na śmierć jak baranek, ze spuszczoną głową, nie opierając się, nie broniąc się. Płakał tylko, prosząc swego ojca, by śmierć była mniej bolesna. Słucham. Pytanie, czym i gdzie jest Armagedon? Samuel. Apokalipsa i Armagedon to to samo. Niczym się nie różni. Jest to tylko nazwane przez ludzi Armagedon albo Apokalipsa, ale zmierza do tego samego celu – oczyścić ziemię. Słucham. Czy możemy wiedzieć, kim jest nasz Bóg i jak ludzie na ziemi mają rozumieć swojego najwyższego Boga? Bóg, Bóg Jahwe jest Bogiem ziemi całej. I nie rozumiem, dlaczego kapłani tak ukrywają imię prawdziwego Boga, zastępując imię Boga Panem. Kto jest zatem Panem? Dlaczego tego nie powiedzą? I tutaj mógłbym pochylić czoło w stronę już nieżyjącego kapłana, którego pamiętacie. Był to Wyszyński, który napisał, przetłumaczył Biblię. I w niej było bardzo wiele razy podane imię Boga Jahwe. Także ty i wy, którzy słuchacie, ten sam Bóg, który jest we wszechświecie, który rządzi naprawdę dużym zasięgiem kosmosu, jest właścicielem całej ziemi i do Niego powinniście się zwracać dokładnie wszyscy. Słucham. Pytanie kolejne. Czy papież Jan Paweł drugi wiedział o misji Oriona? Samuel. Nie tylko on. I nie tylko wiedział o Orionie. Wiedział dużo więcej. Wiedzieli inni, którzy byli na ziemi. Kapłan, zakonnik Pio bardzo dużo wiedział i nawet się kontaktował z istotami z Oriona. Odeszła niedawno zakonnica Teresa. Też mówiła o kontaktach pozaziemskich, o kontaktach z istotami, o rozmowie z nimi. I co się stało? Mało, że wzięto ją za niepoczytalną, za chorą umysłowo. Została wykluczona, wyrzucona z zakonu. Poszła do biednych i tam im służyła. A papież? Co by było, gdyby papież okrzyknął i powiedział na forum: są inne cywilizacje, jest jeszcze inne życie. Pomyślcie, słucham. Dlaczego ludzie reagują lękiem na misję Oriona? Odpowiedź.
Istotnie można to tak ująć, że jest się czego bać. Ale jeśli masz serce czyste, jeśli wysyłasz w kosmos energię miłości, to czegóż się bać można, lękać? To wszystko wtedy będzie dobrze. Każdy, każdy powinien wiedzieć, co jest w jego sercu. I jeśli czuje, że jeszcze coś ma do zrobienia, to niech to uczyni. Strach tutaj naprawdę nic nie pomoże. Nie chcemy, naprawdę nie chcemy straszyć ludzi. Chcemy ratować, więc dlatego głośno mówimy przez proroków, przez wybranych ludzi. Otwierajcie się na drugiego człowieka. Przekazujcie sobie wzajemnie miłość. To jest lekarstwo. To jest ratunek dla ziemi. Wzajemne miłowanie się. Nie to, co jest teraz. Nienawiść względem siebie. Niestety nie uratuje ziemi. Słucham. Czy w tej sytuacji potrzebna jest pomoc ludzi, by ten kanał Ziemia, Orion otworzyć? Czy mogą to uczynić tylko bogowie bez pomocy człowieka? Samuel. Potrzebna jest energia. Energia, która nazywa się tutaj miłość. Tutaj chciałbym jeszcze co niektórym napomnieć, co znaczy słowo miłość. Miłość jest ogromną energią, która potrafi walić góry. Ale to ma być miłość czysta względem siebie, względem innych ludzi, bez względu na to, kim są i jacy są. I tutaj ludzie myślą, że miłość jest tylko pomiędzy mężczyzną a kobietą. Jest to jakieś nieporozumienie. Miłością powinni darzyć się wszyscy i tę miłość kierować ku górze. Słucham. Kolejne pytanie. Czy Apokalipsa Świętego Jana niesie naprawdę nadzieję dla ludzi? Samuel. W Apokalipsie Jana są takie słowa. I otrze Bóg wszelką łzę. Nie będzie bólu, nie będzie smutku, śmierci nie będzie. I Pan zbuduje nową ziemię i nowe szczęście. Zapowiedź Apokalipsy po Armagedonie jest właśnie taka. To, co się tobie śniło. Nowa ziemia i szczęśliwi ludzie. Tak będzie i swój plan Bóg wypełni. I ten plan sprawdzi się. Słucham. Samuelu, czy jest coś, co chciałbyś poradzić nam albo przekazać ludziom? Samuel. Tak. Spróbuję złagodzić to przerażenie, jakie powstało po wysłuchaniu tych audycji.
Otóż istoty ludzkie, tak bardzo Bóg was umiłował, że nie chce zagłady. Nie chciałby stracić ani jednej istoty. Wszystkie owieczki chce przygarnąć do swojej owczarni. Dlatego nie bójcie się oczyszczania. Nie bójcie się tego, co się będzie działo. Jeśli macie otwarte serca i miłujecie się wzajemnie, podnieście dumnie głowę, gdyż gdy taka energia płynie do Boga, to lękać się nie macie czego. A Bóg naprawdę stworzy wam rajską planetę i rajską planetę tu na ziemi i będzie się wam żyło dobrze. Tak jak już to mają inne planety, tak będzie. Dziękuję bardzo. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Ocenę jak zwykle pozostawiam Wam. Do usłyszenia w najbliższy poniedziałek w kontynuacji przekazów, a jutrzejszego wieczoru w kontynuacji dalszych informacji, które chcemy przekazać Państwu na antenie tego radia. Dobranoc, Barbara Chorosz.